Rozdział 5. Żyjący kosmos. W tym rozdziale Hermes zwięźle nakreśla istotę swoich idei filozoficznych i maluje obraz kosmosu jako żywej istoty, tętniącej życiem. Na początku jest jedność. Jedność rozdziela się na dwie podstawowe siły, które podobnie jak bieguny ujemne i dodatnie baterii generują wszystko. Hermes opisuje je jako światło i życie, które stają się umysłem i duszą. Doświadczamy ich jako myśli i uczucia. Jedność Boga jest zarówno światłem, jak i życiem. Te dwie siły są rodzicami umysłu kosmosu. Hermes doświadczył tego w swojej pierwotnej mistycznej wizji jako słowa, które uspokoiło ciemne wody, podstawowe prawa natury, które wprowadzają porządek w chaos. Fizyczny kosmos jest doskonałym odzwierciedleniem tej zasady porządkującej, umysłu kosmosu. Umysł kosmosu, słowo, jest z kolei odbiciem Boga, tak jak wypowiedziane słowo odzwierciedla intencje mówiącego. Ponieważ Bóg jest wszechdobrocią, kosmos jest również dobry. Ponieważ kosmos jest stworzony na podobieństwo swego Stwórcy, jest również nieśmiertelną żywą istotą. Dlatego niemożliwe jest, aby jakakolwiek jego część była martwa. W chwili swego powstania był wypełniony energią, która, jak dowiodła współczesna nauka, nie może być ani stworzona, ani zniszczona. W przeciwieństwie do niezliczonych form, przez które przechodzi, sama energia jest nieśmiertelna. Bóg jest źródłem tej energii, która poprzez prawa natury tworzy życie. Kosmiczny umysł otrzymuje energię od Boga i daje ją wszystkim rzeczom w kosmosie. Dzięki temu procesowi kosmos jest całkowicie nasycony duszą, siłą życia. Wszystko w nim żyje. Nic nie jest martwe, nawet tak zwane rzeczy nieożywione. Kosmos jest wielką żywą istotą, która z kolei daje życie wszystkim mniejszym istotom, które zawiera. Jest całością, która odżywia swoje części, jak rodzic troszczący się o swoje dzieci. Żyjący kosmos. Pierwotny umysł, który jest życiem i światłem, zrodził umysł kosmosu.
Pierwotny umysł jest zawsze nieporuszony, wieczny i niezmienny, zawierając w sobie ten kosmiczny umysł, który jest niedostrzegalny dla zmysłów. Kosmos postrzegany zmysłami jest kopią i obrazem tego wiecznego kosmicznego umysłu, jak odbicie w lustrze. Pierwszym ze wszystkich, choć bez początku, jest Atum, drugi jest kosmos, stworzony na jego podobieństwo. Ponieważ kosmos jest drugim Bogiem, jest również nieśmiertelną istotą, a ponieważ każda rzecz w kosmosie jest częścią kosmosu, niemożliwe jest, aby jakakolwiek jego część umarła. Kosmos jest całym życiem. Od jego pierwszych fundamentów nigdy nie istniała ani jedna rzecz, która nie byłaby żywa. Nie ma, nigdy nie było i nigdy nie będzie w kosmosie niczego, co byłoby martwe. Atum jest światłem, wiecznym źródłem energii, wiecznym dawcą samego życia. Gdy energia zostanie uwolniona, jej dostarczanie jest regulowane przez wieczne kosmiczne prawa. Kosmos ma swoją istotę w wiecznej energii, z której pochodzi całe życie. Więc niemożliwe jest, aby kiedykolwiek się zatrzymał lub został zniszczony. Jest on zawarty i związany przez wieczną siłę życia. Kosmos przekazuje to życie wszystkim rzeczom, które się w nim znajdują. Ma dwojaki ruch. Energia jest wlewana do kosmosu z wieczności, a on z kolei wlewa życie do wszystkich rzeczy w nim. Umysł i dusza są manifestacjami światła i życia. Wszystko porusza się dzięki mocy duszy. Ciało kosmosu, w którym zawarte są wszystkie ciała, jest całkowicie nasycone duszą. Dusza jest całkowicie oświetlona przez umysł. Umysł jest całkowicie przeniknięty przez Atuma. Dusza wypełnia i obejmuje całe ciało kosmosu. Daje życie wielkiej i doskonałej żywej istocie, jaką jest kosmos, który z kolei daje życie wszystkim mniejszym, żywym istotom, które zawiera. Kosmos jest całością, która generuje i odżywia części, jak rodzic troszczący się o swoje dzieci. Otrzymuje on swoje źródło dobroci od Atuma i to właśnie ta dobroć jest prawdziwą mocą stworzenia. Kosmos jest obrazem Atuma, a ponieważ Atum jest całą dobrocią, kosmos jest również dobry.